Witajcie w kolejnym odcinku Replay z Warcrafta 3. W tym razem jesteśmy w rozgrywce z mapy LTF, czyli Lordaeron Forma, czyli wydarzenia przed Warcraftem 3 przed Warcraftem 3 podstawki. Czyli mamy tutaj sojusz dobra kontra sojusz zła.
Wspaniale jest przebywać na
W sojuszu dobra znajdują się takie frakcje jak Quel'Thalas, później siły łowców, rangerek, dalej <laughs> Silverhand, razem na początku z Draenei. Później mamy również Dalaran, Lordaeron. No kurde, Lordaeron miał być. Hop. Jak i również nasze ulubione krasnoludy. A w sojuszu sił zła jest Smocza Paszcza, Kultyści. Jak dalej Shadow Council, Legion, czyli ja, który, jak sam tytuł pokazuje, jak nie grać Legionem. Dalej mamy plagę i to tyle. Tutaj wszystkich graczy mamy wymienionych, czyli Antarimir, Albasa, Albama, Camp 687, Vergor, Extarail, Haxker, Wing 3, Montaman, Montomdaman, Follow Grambi, a ja, Monkast, Zelot 0. Oczywiście. Początki bywały takie, że trzeba wybrać się na Drenejów, aby podbić ich tutaj tą twierdz. Oczywiście na to poszły połączone siły Legionu, Felhordy, które też tutaj istnieje, której nie wymieniłem, bo jakoś mi się ukryła, oraz Shadow Council, który zaraz przybędzie.
To standardowa zagrywka na początek każdej rozgrywki, aby pozbyć się stąd Silverhandów i cały Outland mieć dla siebie, czyli dla sił zła. A co tam robi nasz sojusz północno-dobry? Expi, oczyszcza i tym podobne.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Rangerki sobie pod Andorhal nie przybyły, a Silverhand sobie biega, żeby albo poekspić, albo przygotować się na wybuch plagi, który prędzej czy później nastąpi. Lordaeron sobie tutaj żołnierzy. A, to jest Kurterenas. Drugi.
Badania zakończone.
A na początku nic takiego ciekawego się nie dzieje, żadnych takich większych przepychanek.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Tylko właśnie tutaj widzimy Darkhorda, ma zamiar od północy uderzyć. Mając nadzieję, że tutaj byłyby jednostki Silverhandów w postaci Draenejów. I nastąpiła wielka bitka. W ciasnym przesmyku. A to oczywiście ulubiona strategia wszystkich ludzi, czyli katapulty. Ale co tutaj się dzieje? Lordaeron atakują kult w Knil, kurde. Czyli w lokacji startowej Forsakenów w WoWie. Taka ciekawostka. I w LTA tutaj Sylvanas ma swoją główną bazę na początku. Wracając do naszego Outland. Powoli, no, powoli się przebijamy. Troszeczkę jak ludzie z padaczką, ale jakoś się przebijamy. Oczywiście widzimy tutaj wielkie, wspaniałe spele z każdej ze stron. Darion Gorefiend bodajże healuje. Z tego co widać. Ale wielkie błyskawice przebiły niebo. A siły Lordaeronu nadal szturmują. Ale to na nic, ponieważ jakoś plak udaje się kultystom udaje się jakoś wybronić. Ale widzimy tutaj piękny mur z wieżyczek. Wracając do nas. Wbiliśmy się i to już koniec dla Silverhandu na Outland. To jest powolny koniec.
Każdy Draenei zostaje zabity. Jeden po drugim. Przez siły zła. A szkoda, że nie można tak jak szkoda, że nie jest tak jak w WoWie, że tutaj jest taka fajna od portalu w głąb Hellfire Peninsula. Nie ma takiej fajnej drogi z szkieletów Draenejów. Bo tak jest lorowo. Przed pierwszą inwazją oczywiście straciłem mojego jednego nadradzima, kultność Mal'Ganisa, i dostałem Teroka, który też w miarę spoko jest. Ale wracając. Przed pierwszą inwazją była tak jakby wojna na Outland, czyli na współczesnym, tam, no jak na tamte czasy Drenanowy, Drenaro, Dare, wymowa angielska być trudna. Ogólnie moja wymowa to jest wiele to życzenia zostawia. Na współczesnym Drenanorze, Drenaro. Ogólnie na Outland, zanim zostały zniszczone, było takie wojna na tamtym świecie pomiędzy Draenei a orkami, którą orkowie wygrali za sprawą krwi demonów i z wszystkich zabitych Draenejów zrobili taką piękną drogę od Dark Portalu aż przez całe Hellfire Peninsula. A co tutaj jest? O, Agonorar. Nie kojarzyłem tego. Oczywiście trzeba się wyhealować i oczywiście drewno wydobywać też. To drewno to potęgi klucz. Ale popatrzmy, co tutaj się dzieje. Lordaeron tym razem z Quel'Thalas postanawia się przebić się przez kultystów, którzy mają prawdziwą linię Kel'Thuzadora. Czekaj. Maginota Kel'Thuzadora. To odmiana. No dobra, ponoć miał być dynamiczniejszy komentarz, ale to jeszcze trzeba dużo doświadczenia nabierać. I poza tym ten replay to też nie jest takich wysokich lotów, bo też najlepszy z najgorszych. Tak zwany.
Teraz będzie przez większość czasu próba przebicia się. Ja będę sobie biegał, jak te malutkie dzieci. Taki malutki dzieciaczek, ty. O, teraz sobie porobię swoje rzeczy, będę ich denerwować. I tutaj sobie zbieram sobie drewno cierpliwie. Ale oczywiście, znaczy, to, co to ma być? Dlatego postanawiam stąd rekrutować sobie jednostki. Bodajże z któregoś, albo z portalu, albo właśnie z któregoś z portalu po prostu.
Atakują miasto naszych braci.
Okej. Tu. Nie wiem, o co chodziło.
Atakują miasto naszych braci.
Ale jak tam smocze paszcz. O, gromadzi się przed przęsłem Tandola. Murem poda. Oczywiście. O, Kunkurak jest atakowany przez smoka. Ło, oto prawdziwa potęga sojuszu dobra. Praktycznie każda frakcja z północy tutaj przybyła. Jest Quel'Thalas. Są Ręcin Korpsy. I Silverhand i oczywiście sam Lordaeron, który powoli i skutecznie przebija się przez linię Kel'Thuzada, który już zaraz dotrze do samego Kel'Thuzada. I już Kel'Thuzad jest mordowany, tak jak należy. Oczywiście tutaj nic się nie dzieje, tylko tutaj coś się dzieje.
Atakują miasto naszych braci.
Ale co robi nasza flaga? Flaga leveluje. I gdzieś tutaj powinien być Safiron, taki fajny smoczek. I byłoby można go zabić. Tylko czy on by być mógł? Gdzieś tutaj powinien latać. Ale jakoś nigdzie jego nie widzę. Dziwne.
Atakują miasto naszych braci.
Dobra. Wracając do naszego kultysty. Wyteleportował się. Przez zamieszanie. Kel'Thuzada. Czyli było mu bardziej na rękę zostawić go przy życiu. I patrzy, jak jego piękne fortyfikacje zostają zniszczone. Czyli już sojusz zła już praktycznie nie ma żadnych sił w Lordaeronie. Ale jak tam krasnoludy sobie radzą? Razem z Dalaranem nasze wszelkie podejścia udaje im się zniweczyć nasze, czyli sił zła. Ja tam sobie po prostu biegam jak jakiś mały dzieciaczek i przyjmuję takie punkciki jak Doom Mor, po prostu.
To nie było przęsło Tandola, bo to było bardzo głupie nazwanie, bo to jest przęsło Tandola, a to jest mur Toratina. O ile dobrze pamiętam. Tak mówić z pamięci, nie każdy może pamiętać wszystko niestety. Ja tutaj właśnie robiłem jeden z większych błędów, ponieważ nie sprzedawałem drewna. To jeden z większych błędów i też, że ja tutaj
Witajcie, jesteśmy kapłanami z Quel'Thalas. Przybyliśmy zdjąć klątwę.
tak mało miałem tych pąków do rąbania drewna.
Mądrość i mądrość zawsze nasz najwyższy szacunek.
I tu. O, pingują nas między sobą. Dark Horda. Używiło jego. Tylko jak jego używiło. Nawet nie zauważyłem jak. Ale wszyscy zbierają się tutaj. Ja gdzieś tutaj zaraz powinienem przybiec. A nie, ja tutaj szturmuję port Meledil. Menedil. Bodajże to się nazywało. Tak. Co tutaj jeszcze mamy? Ja wracałem do krasnoludów. No, krasnoludy. One na to sobie czekają. Dum Algaz. Dum Algaz. Quel'Thalas sobie biega. Tutaj wszyscy czekają na nasze siły. I tutaj coś pingują. Czyżby 15 minut. A, szkielet. Nie, to nie szkielet. No nie. Skorzony szpichlerz. Szpichlerz. I zaraz będzie odpalanie plagi. Bo już 15 minuta za nami. O.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Tutaj nam się wbiją zaraz pewnie. Ja już tego za bardzo nie pamiętam, bo to w miarę dawno było. O, Kagdar. Przez Dark Horde zdobyte. O! A! Mój punkcik zabrali wredoty. Ja oczywiście nie robię armii, na drewna nie sprzedaję, po prostu sobie biegam. Nie róbcie tak, broń Boże, nie róbcie tak. To jest najgorsze, co możecie robić. A przez takie granie Legionem to ja najmniejsze szkody nam robiłem. Bo przeważnie Legion nie jest aż taki ważny. I on może pozwolić sobie na takie parę błędów. On jest jako tako supportową nacją, czyli takim też wkurzaczem. Aby wkurzać.
Tutaj nastąpiły przepychanki. Zaraz nas dopchną. A tu taką wielką armię wspaniałą, krasnoludzką, magiczną.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
A? Gdzieś tutaj nie biegam. Pewnie. Powinien tak pobiegać. Tak, tak. Tutaj jeszcze zniszczyć.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Ale gdzieś tutaj biegam. O, spokojnie.
Atakują nasze oddziały.
Tutaj na samym starcie załatwili kultystę. O kurde. Ale czyżby plaga została odpalona?
Badania zakończone.
O. A niszczy wszystko, co jest zakażone.
Atakują nasze oddziały.
I wbili się w Gagdar. Tutaj już nie było co bronić, bo było ich zbyt dużo. Trzy wielkie armie połączone przeciwko jednej Shadow Council.
Atakują nasze oddziały.
I tylko Shadow Council. To jest takie smutne. I zaraz będzie oblężenie Black Rock Spire.
Atakują nasze oddziały.
Tutaj już Dark Horda czeka. Ja zaraz się wyteleportuję się tam.
Atakują miasto naszych braci.
Znają życie. Ale ja tutaj lubię się bawić z krasnoludami. Po prostu wbiłem się. Nie wiem czemu, bo pewnie wieżyczka mnie zachęciła po prostu.
Zostaliśmy zaatakowani.
Ech. Agro złapałem i tyle. I już zaczynają się wbijać pomalutku. Łapią moich Doomguardów. I zabijają.
Atakują miasto naszych braci.
No, kultysta sobie zbiera armię. Tak samo jak plaga. I tutaj sobie pinkuję, żeby tutaj pozdobywać wszystkie możliwe punkty. Żeby nas jeszcze bardziej zdominować. Shadow Council tutaj pilnuje smoczej paszczy.
Atakują miasto naszych braci.
Nic takiego większego się nie dzieje. Oto wielka wbitka.
Zostaliśmy zaatakowani.
Sił dobra w południowy wschodniej królestwa.
Atakują miasto naszych braci.
Południowe. No dobra, lecimy dalej. Patrzymy. Wbijają się, wbijają się.
Ale siły Dark Hordy tutaj próbuję ich zbejtować. Żeby tutaj przyszli. Zlurować, to poprawne słowo. Tutaj Shadow Council razem z Blacków wbiły się w siły Lordaeronów i wysokich elfów połączonych. A jak to na południu? Powoli się przebijają. A ja jestem tutaj. Ale wysłałem tutaj Toroka, żeby porobił tutaj właśnie budynki do rekrutacji, żeby jakoś ich wspomóc. Wracałem tutaj. Przez cała siła plagi została tutaj rzucona. I oczywiście smocze paszcze tutaj sobie przebiega. Ale niestety strażniczki Silver Goldala są zbyt mocne w grupie z upgrade'ami 3-0. Ja tutaj po prostu stoję. Rokiem też sobie stoję. I powoli chyba niestety patrzę, jak to masakrują. O, pojawił się Nefarian na polu bitwy, który pomaga masakrować z powietrza. A co tutaj robi teraz plaga? Idzie na północ, podbijać północne <laughs> tą część wschodnich królestw. Wracają do naszych pięknych batali. Jakoś to udaje nam się odepchnąć krasnoludy i magów poprzez przebicie się przez pierwszą linię i co sprawiło, że druga linia została w ogóle bezbronna. Ale wielkimi stratami, między innymi Nefarian zginął. No, tutaj są ten Queen.
Wiesz, co chcesz.
Teraz zobaczyć, co tutaj się dzieje ciekawego. Plaga szturmuje Stoneguard. Soundtrack z Wrath of the Lich King się odpalił. Move. To mi naprawdę się podoba. A co to?
A to tylko ma tylko czerwoną poświatę. Ja myślałem, że jakaś nowa frakcja. I wszyscy oczywiście pod Arion Fort się udali. Smocza paszcza goni. Niestety głupio i zostanie zaraz zniszczona. Tutaj siły zła są atakowane. Bo wpadły. I bodajże plaga została odpalona w międzyczasie, ale została od razu zniszczona. No właśnie tutaj ostatnie plagi zostają w Lordaeronie zniszczone przez Silverhandów bohaterskich. I teraz zwiększę prędkość, żeby może coś więcej się działo. Po prostu. Bo teraz będzie po prostu takie przepychanki. A gdzie to Talaren się wyteleportował? To pytanie. Pokażcie. A na północ. Bo plaga to był Andorhal. I tylko Andorhal. Zaraz zostanie zmiażdżona. Jak tam krasnoludy sobie radzą bez magów? Bunkrują się. Dark Horda sobie po prostu przybiegła. Trochę poniszczyła i uciekła. A ja tutaj własnymi moimi siłami sobie biegam. Które nie są zbyt wielkie. Ogólnie
Nasi bracia potrzebują pomocy.
nie jestem zbyt dobrym graczem na chwilę obecną.
Atakują miasto naszych braci.
Tak wyglądają punkciki. Teraz to podstawowe kolory. A, z Dragonmawem na czele z punktami, który niestety wyszedł z tego, co ja widzę. Jak on się nazywa? Damir. A nie, nadal jest. Na szczęście. I zdobył Grula. I ogólnie ma fajnych czterech bohaterów. A to plaga wyszła. Bo nie widzę niebieski kolor niestety.
Zostaliśmy zaatakowani.
Jak tam leci? Plaga została bodajże zmasakrowana. A nie, tutaj jeszcze jest coś. Tutaj coś dobra, wszystko masakruje. Jak zwykle. Jakoś nie udało mi się zagrać w żadnym meczu, gdzie to właśnie sojusz zła wygrywa. Zawsze sojusz zła przegrywa. I to mnie nie pociesza.
Zaatakowani!
Oczywiście. Wszyscy atakują teraz kultystę.
Kultysta powinien jakoś zrobić tak, żeby zabrać od Lich Kinga, od plagi wszystkie punkciki. To jak... Albo jakoś próbować kontrolować ich. Jeden z dwóch.
Zaatakowani!
Oczywiście atakowanie.
Niewierni przełamali miasto naszych braci.
O, Scarlet Crusade powstał. Ohoho! I teraz powinni być chyba agresywni do reszty, zobaczmy. Mgła wojny? A nie, nadal są w sojuszu. Kurde.
Atakują naszego sojusznika!
A Lordaeron chyba został odnowiony.
Atakują nasze oddziały!
Gdzie jest Lordaeron? Jaki ma kolory? Pokażcie. No, to taki zielonkawy.
Atakują naszego sojusznika!
Lordaeron wyszedł. Ciekawe. Na serio, wyszedł. Czyli już zmierzamy do końca tego replaya.
Atakują naszego sojusznika!
A dlatego się nie bronił. Wszystko jasne.
Atakują naszego sojusznika!
I teraz będą nas po prostu jechać jak chcą. I zwiększamy prędkość, żeby to pokazać.
Skończone. Przybyłem oczyścić tę krainę.
Tak właściwie to już tutaj jest koniec replaya, bo stracę zakończenie. Rozwalili nas. Bo plagi nie ma. I poza tym wszędzie przegraliśmy, gdzie mogliśmy, tylko na Outland wygraliśmy jako tako. A cóż, dziękuję za oglądanie. Z tej strony był Artasz. Do następnego razu. Dziękuję, cześć.